Najpierw zobaczył, co grają w kinach. Gazeta bowiem była tak przez pana złożona, że przed nosem Ferdynanda znalazła się akurat ostatnia strona, a na ostatniej stronie każda szanująca się gazeta zamieszcza program kin. Potem przeczytał dyżury aptek, potem repertuar teatrów, potem prognozę pogody na jutro. <laughs> Dowiedział się, o której wschodzi i zachodzi słońce i który szpital będzie dziś w nocy przyjmował tych, co zanadto się objedzą lub połkną guzik. Jak już wszystko przeczytał, to westchnął sobie głośno i głęboko się zamyślił. Myślał tak sobie i myślał, kiedy nagle z ust pana dobiegło pierwsze, delikatne, jeszcze ledwo uchwytne. Ferdynand nastawił uszu i po chwili usłyszał następne, już nieco mocniejsze. Nie ulegało wątpliwości, pan chciał porozmawiać z Ferdynandem. Więc Ferdynand natychmiast, najgrzeczniej jak umiał, odpowiedział panu. Pan znowu, a Ferdynand znów, pan Ferdynand, no i tak sobie zaczęli rozmawiać. Aż pan wreszcie odwrócił się na bok i przerwał tę interesującą rozmowę. Ferdynand jeszcze raz zaczął czytać gazetę od początku, no ale ponieważ wszystko już wiedział, szybko mu się to znudziło i przymrużywszy oczy wpatrywał się w nogi pana, obok których właśnie leżał. Gdzie te nogi już nie były? Pomyślał sobie. Takim nogom to dobrze. Chodzą sobie gdzie chcą. Żeby nawet odeszły jak najdalej, nikt ich nie woła. Do nogi! Wszystko im wolno. Jeszcze bardziej przymrużył oczy. A gdyby tak? Przyszło mu nagle do głowy.
Gdyby tak wstać z tej kanapy, podejść do drzwi w przedpokoju, wyjść na schody i spróbować stanąć na własnych nogach. Na dwóch własnych nogach. Ferdynandzie? Zawołał. Jesteś wspaniały!